Cześć, witam na kanale Info Uprawa. Ogórki jeszcze przez jakiś czas poowocują, mimo tego, że są chore. Owoców systematycznie przybywa, z czego jestem zadowolony, a w dużej części nowe przyrosty nie mają chorób lub mają je w małej ilości. A tu brukiew, bardzo duża brukiew, jestem z niej bardzo zadowolony. Jestem ciekawy, jaka jest w środku, jak jest głęboka, bo naprawdę o, wszerz jest dosyć wielka. Jeszcze mamy taką jedną, którą już Wam pokazywałem, zresztą już wszystko Wam pokazywałem, ale ta jest jeszcze jedna duża. No a reszta mniejsze. A tu moja największa rzepa, jakaś taka troszkę zmutowana, ale bardzo fajna. Inne rzepy też są w miarę spore. Nie jest tak źle, jeszcze rzepę będę siał, ale na stanowisku słonecznym. Selerów kilka będzie, nawet te, które były podgryzione prawie do końca, coś odbijają, a te już w miarę ładnie wyglądają. Buraków kilka sztuk jest, wczoraj były nawożone i opryskiwane również. Nawożone i opryskiwane były też inne rośliny, ale buraki tego nawozu dostały troszkę mniej. Patison, nowe przyrosty całkiem ładne. Ogóreczki moje, takie sobie. Chciałbym Wam pokazać, jak on wygląda. Proszę. Szukając pokułem się. On ma takie dosyć ostre kolce, więc jeśli będziecie go uprawiali, to uważajcie na nie, bo można się pokłuć. Jeszcze była jedna sztuka, znalazłem ją przed chwilą. Obok była taka jedna ładna. I teraz jej nie umiem znaleźć. O! Proszę. Ciekawe, jak będą smakowały. Powiem szczerze, że troszkę wolno rosną. Myślałem, że będą rosły szybciej i owocowały. No ale jeśli będą bardzo dobrze smakowały, to oczywiście je w następnym roku też będę miał. No a tu cukinie. Kilka owoców jest, troszkę pozrywałem sobie. Jak widać, mączniak szalał. Nowe przyrosty w miarę niezaatakowane, no ale ogólnie ta roślina kiepsko będzie. Może ta troszkę lepiej, ale i tak nie wygląda to za ciekawie. No ale przynajmniej będzie parę zbiorów. Cyklantera rośnie w miarę, ale już nigdy nie będzie raczej uprawiana na płask.
Przekonałem się, że nie warto. Nie wiem, czy w ogóle w następnym roku będzie ona uprawiana, ponieważ no, ona rośnie bardzo wysoko. Tamten mój płotek, którym uprawiałem wcześniej, zarosła bardzo szybko. Ten również, mimo tego, że miała tutaj troszkę czasu, zanim wejdzie na ten płot. No, potrzeba dużego płota, myślę, że ze 3 metry to była fajna wysokość, albo 2,5, tak żeby lepiej się zbierało. Boczniaki ładnie pozbierane, no a pieczarki pozbierane, ale przez coś innego. Tak to wygląda. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam.